Cześć, witajcie, ja jestem Leon, a to są moje ocieplane spodnie, w których jest mi strasznie gorąco, więc się będę streszczał. Pierwsza informacja jest taka, że za około 30 dni zostanie usunięta moja strona wyprawy Leona blogspot.com. Co jest tego powodem, pisałem już tam, czy też mówiłem kilka razy. No i od dzisiaj będzie funkcjonowała strona pod nowym adresem wyprawyleona.pl. Znajdziecie tam już dwa materiały. Jeden filmowy, krótki bardzo, ponieważ powstał w zasadzie przez przypadek. I chciałbym przez to też nawiązać do drugiego tematu. Ale wspomnę też również o tym, że na blogu pojawiła się fotorelacja, także zapraszam Was do odwiedzenia strony wyprawyleona.pl, na której od teraz będą znajdowały się najnowsze wpisy. A druga sprawa jest taka, że również od dzisiaj Wyprawy Leona możecie oglądać w wersji Full HD, a to wszystko dzięki temu aparatowi. Zdecydowałem się kupić BenQ G1. No po pierwsze, naprawdę bardzo fajnie radzi on sobie w ciemnościach, co zresztą będziecie mogli zauważyć w filmie, który znajduje się na mojej stronie. Powtórzę jeszcze raz adres wyprawyleona.pl. Druga sprawa jest taka, że aparat kręci Full HD, tak? No a trzecia to taka, że jak widzieliście zresztą przed chwilą, znajduje się tutaj obrotowy wyświetlacz, dzięki któremu wiem, że, no, że tak powiem, znajduję się we właściwej pozycji, tak? We właściwym kadrze, nie mam uciętych rąk i tak dalej. Dobra, w zasadzie to by było wszystko. Chciałem się streszczać. Dodam tylko, że do końca miesiąca na pewno pojawi się, no, na pewno, może nie na pewno, ale tak na 90% pojawi się dosyć obszerna relacja zagranicznej kopalni. Niestety do tej wcześniejszej kopalni nie udało mi się wybrać, ponieważ zostałem wcześniej wysłany na urlop i po prostu nie zgrały się terminy. Teraz mam nadzieję, że się to stanie i uda mi się jedną z tych kopalni zagranicznych zaliczyć. No i to by było tyle, także dziękuję wszystkim, którzy się dołożyli do tego aparatu, bo jak zapewne wiecie, zbierałem na niego. No, także jeszcze raz Wam dziękuję. No i do kolejnego.